Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj w terenie z naszą maszyną, kolejną naszą maszyną testową. Jest to tym razem Sportsman 570, sprzęt, od którego się wszystko zaczęło. Sportsman 570 jest to maszyna z klasy lekkich quadów. Jak sama nazwa 570, czyli mamy pojemność 570, moc 44 konie. Jest to quad, którym możecie zacząć swoją przygodę. Możecie również naprawdę ekstremalnie poruszać się w terenie, co mam nadzieję, że później Wam pokażemy. Sportsman 570 przy swoich 44 konikach i niewielkiej masie jest quadem bardzo dynamicznym, ale żeby być tak dynamicznym, musimy też dbać o to, żeby był bezpieczny. Jeden z elementów, który jest to wspomaganie układu kierowniczego. W tych modelach mamy już zastosowane wspomaganie trzystopniowe. To my wybieramy sobie, w jakim stopniu to wspomaganie nam pomaga. Najbardziej komfortowy quad w swojej klasie. Sportsman zawsze chwalił się tym, że jest to maszyna, która dostarczy Ci mnóstwo komfortu. Czy to będziesz poruszał się na totalnie piaszczystych plażach, na wydmach, czy będziesz poruszał się w trudnym terenie, pamiętaj, zawsze będzie Ci wygodnie. To jest zasługa tego zawieszenia i konstrukcji pojazdu, która jest od lat udoskonalana. Polaris skupia się tylko i wyłącznie na sprzętach offroadowych. To skutkuje tym, że maszyny są mocno dopracowane i radzą sobie w każdym terenie. Kolejnym z elementów, który jest bardzo istotny w pojazdach, to oczywiście jest oświetlenie. Poruszamy się nie tylko w ciągu dnia. Poruszamy się też w nocy, po zmroku, poruszamy się w trudnych warunkach. W Polarisie stosujemy dwa rodzaje lamp z przodu. Oczywiście standardowo na dole mamy lampy drogowe, lampy, którymi poruszamy się po drogach publicznych, jak również w terenie, ale dodatkowo w czaszy mam zamontowanego LEDowego szperacza. To on pozwala nam dostrzec wszystko, co znajduje się w zakamarkach, zwłaszcza gdy poruszamy się z wyższą prędkością. W światłach tylnych również mamy zastosowaną technologię LEDową. Co najważniejsze, te światła, jak i przednie i tylne, są hermetyczne. Nie martwimy się już o wodę w środku. Fabrycznie w wiązce do tyłu mamy przystosowane złącze, do którego możemy podpiąć światło cofania. Jest to jeden z fajniejszych elementów, bo w nocy naprawdę ciężko coś dostrzec, a światło cofania, które możemy umiejscowić w dowolnym miejscu z tyłu, ratuje nam strasznie tyłek. Sportsman 570 jest wyposażony w schowek przedni, do którego przeniesiono akumulator, przeniesiono elektronikę, jak również wszystkie złącza. Dzięki temu, że ma wygospodarowano sporo miejsca, jesteśmy w stanie zmieścić tutaj najbardziej potrzebne rzeczy, które się przydadzą nam w terenie. Na klapie górnej mamy zamontowany reling, do którego jesteśmy w stanie przypiąć dodatkowe akcesoria. Dzięki temu możemy ze sobą zabrać więcej elementów. Sportsman skręca, niesamowicie skręca, potrafi zawrócić praktycznie w każdym miejscu. Nie ma tutaj problemu z tym, żeby wcisnąć się w bardzo ciasne zakręty, czy też na przykład pracujecie. Jesteście na placu, gdzie odśnieżacie w zimą, gdzie sportsmany świetnie się spisują do tego i próbujecie odśnieżyć swoją posesję. Macie ciasno między samochodami. Tutaj bardzo nam pomoże właśnie pierwsza rzecz wspomaganie, a druga rzecz promień skrętu, który jest niesamowity w tej maszynie.
Wstępnie przedstawiłem Wam maszynę, którą na pewno już znacie. Sportsman 570 występuje w kilku wariantach. Będzie to wersja podstawowa 570, 570 EPS w trzech kolorach, jak również wersje limitowane, czy to Hunter, Black, Military. Możecie też spotkać wersje sportowe SP, SP Ollins. Wszystkie inne sprzęty znajdziecie w naszym salonie. Zapraszam do nas w Krakowie, MOTO-TRIP, ulica Opatkowicka 10B. Do zobaczenia.